Siemaneczko, tu Radyjko, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem dotyczącym rewolucji na rynku myszek. Rewolucji, która powoduje, że teraz wszystkie nowe myszki będą wyglądały jak G Pro Superlight. Nawet nie jest G Pro Superlight. To jest G Pro Superlight. Bo co jak co, ale na samym starcie myszki, no gryzonie, o których chciałem dzisiaj powiedzieć, pierwsze wrażenie robią naprawdę dobre, ale jednocześnie nie wyróżniają się niczym szczególnym i o ile wnętrza obu tych myszek sprawiają, że wypadają fenomenalnie w układzie cena-jakość, to to jedno wielkie ale, które będę chciał zaadresować w tym filmie, to fakt podejścia skrajnie bezpiecznego i niestety przez to skąpią one w blasku popularności G Pro Superlighta, by po chwili w tym blasku zupełnie utonąć. Ale nie uprzedzajmy faktów, zapraszam do mojej recenzji nowych myszek od Dark Project. I jeszcze pod koniec roku w moje ręce trafiły dwa nowe modele tej firmy, Dark Project Nexus i Nexus Ultra. I nie powiem, po tym jak poprzednia premiera spod tego szyldu zmiotła ze sceny konkurencję i dzisiaj mimo kilku mankamentów Onion Knight, którego w sumie recenzję znajdziecie w prawym górnym narożniku, no wyraźnie zaznaczył swoją obecność na rynku i wątpię, żebyśmy o nim szybko zapomnieli, to byłem bardzo pozytywnie nastawiony. I te pozytywne wrażenia utrzymują się na samym początku. Zacznijmy od pakowania, które tutaj jest bardzo przyjemne i przyzwoite. Nexus w minimalistycznym pudełku, ale za to z bogatym wachlarzem akcesoriów rozpieszcza potencjalnych nabywców. W zestawie jest myszka, do której przejdziemy za moment, zapasowe ślizgacze, paracord i oczywiście niezbędne instrukcje. Nie wiem tylko, o co chodzi z tym przyciskiem wstecz. Zaś Nexus Ultra posiada znacznie bardziej rozbudowane opakowanie, niemal identyczne z Lamzu, którego recenzowałem chyba pół roku temu. Ma jednak znacznie bogatszy zestaw akcesoriów. Tutaj względem zwykłego Nexusa mamy jeszcze woreczek do transportu, grip tape'y, bardzo mi się swoją drogą podobają, ładnie tłoczone wzory, mega fajnie to wygląda. I coś, co jest ewenementem, szklane ślizgacze. Tak, standardowo w zestawie dostajemy tutaj komplet szklanych ślizgaczy. Mega super. No dobra, dwa ewenementy. Dongiel w zestawie umożliwia komunikację z urządzeniem z częstotliwością raportowania sięgającą ośmiu tysięcy herców. A zazwyczaj takie dongle trzeba sobie dokupić akcesoryjnie. I tak, Razer, na ciebie patrzę. Temu też w zasadzie poświęcimy dzisiaj fragment materiału, temu raportowaniu. Ale to też za momencik. Ciekawostką może być tutaj też sama konstrukcja odbiornika. Jesteśmy przyzwyczajeni do tych małych, maleńkich nanoodbiorników, a tutaj zwróćcie uwagę, że dongiel osiem tysięcy herców w przeciwieństwie do klasycznych nanoodbiorników już nie może być wpięty bezpośrednio do komputera, a wymaga, żeby był wyprowadzony gdzieś na przewodzie bliżej myszki. Ma to swoją drogą też sporo zalet. Coś, co kiedyś już podnosiłem, ale wydaje mi się, że warto o tym przypomnieć, bo takie ułożenie ma przynajmniej trzy super zalety i przynosi naprawdę wymierne korzyści. Po pierwsze, dongiel jest bliżej myszki. Lepszy sygnał, mniejsza szansa na zakłócenia. Druga sprawa to fakt, że już nigdy nie musisz szukać przewodu do ładowania, bo ten jest zawsze pod ręką, wpięty do adaptera, czy też tak jak tutaj bezpośrednio do dongla. Kiedy potrzebujesz naładować myszkę, to odpinasz szybkim ruchem, klik do myszki i gotowe. No i trzecia korzyść to oszczędzenie portu U S B, bo normalnie jest pewnie tak, że masz tego dongla na stałe wpiętego do komputera, ale jak ładujesz myszkę, to podpinasz specjalnie kabel.
Teraz tego nie musisz robić, bo dongiel i kabel są w zasadzie do tego samego portu. I takie adaptery właśnie, żeby osiągnąć ten efekt, mają niemalże wszystkie myszki czy klawiatury bezprzewodowe, więc jeżeli nie używaliście ich do tej pory, to warto o tym pomyśleć. Ale dobra, polecieliśmy troszeczkę za daleko. Wracając. Przy pakowaniu zahaczmy jeszcze tylko o przewód do ładowania. Parakordowy kabel, albo precyzyjniej przewód w materiałowym oplocie, bo nie jest to miękka sznurówka, jakiej można by się było spodziewać, więc do ładowania i bardzo, ale to bardzo awaryjnego korzystania w przypadku braku energii. Wynika to pewnie z faktu, że sam kabel został dodatkowo wzmocniony, o czym informują nas na swojej stronie. No ale przez to wzmocnienie tracimy tę miękkość. Obie myszki, o których dzisiaj mówię, to propozycje bezprzewodowe z identycznym w zasadzie profilowaniem korpusu. Różnica to akcenty kolorystyczne i scroll, który w wersji Ultra żywcem wyjęty jest z G Pro Superlighta. Nie no dobra, jest troszeczkę większy niż w Superlighcie. Nie dajcie się zmylić. Profilowanie jest uniwersalne, symetryczne z dodatkowymi przyciskami bocznymi umieszczonymi po lewej stronie, co przekłada się na fakt tego, że myszka jest dedykowana dla osób praworęcznych. Na boku po lewej stronie znajdziemy też diodę sygnalizującą status myszki i tutaj w zależności od naszych ustawień może ona na przykład sygnalizować poziom D P I, na którym teraz jesteśmy. A dioda na donglu może wskazywać na przykład częstotliwość raportowania, na której w tym momencie się znajdujemy, albo pozostały poziom naładowania baterii. Na spodzie jest przycisk do zmiany D P I i przełącznik pozycyjny odpowiedzialny za tryby pracy myszki. Pełną specyfikację i cyferki zostawiam Wam w linkach w opisie, tutaj wrzucę tylko kilka głównych różnic. Przede wszystkim to sensory. PixArt trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt pięć w zwykłym i trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt w Nexus Ultra. Przełączniki mechaniczne w zwykłym i optyczne w Ultra. Niemal dwa razy większa bateria i może mieć raportowanie ośmiu tysięcy herców, a nie dwóch tysięcy, tak jak w przypadku klasycznego Nexusa, i masowo to jest czterdzieści siedem versus pięćdziesiąt jeden na korzyść zwykłego. No gdzieś tę baterię trzeba było większą po prostu wpakować. Skupiając się jednak na wykonaniu, na pewno trzeba pochwalić za samą ideę zrobienia lekkiej pyszki o pełnym korpusie. Ostatnio ten styl wraca do mody. Już się wszyscy przejedli dziurawymi myszkami i konstrukcjami plastra miodu. I bardzo dobrze. Ale tutaj też przychodzi spory mankament związany z tym, że fizyki nie oszukamy. Zachowując pełną zabudowę, trzeba ją było odpowiednio odchudzić i w sumie to mam wrażenie, że plastik, z jakiego są wykonane, no to ta butelka wody ma grubsze ścianki. Tyczy się to zarówno jednej, jak i drugiej myszki, acz wydaje mi się, że w przypadku zwykłego Nexusa jest to bardziej odczuwalne. Pod dłonią sprawiał mi wrażenie właśnie takiej świeżo kupionej, pełnej butelki wody. Do tego powłoka, którą myszki są pokryte. Nexus jest matowy, zaś Ultra gładki z delikatnym połyskiem. O ile paluchów na tej tańszej nie widać, to Nexus Ultra zbiera, mam wrażenie, wszystkie tłuste paluchy od samego już patrzenia. Zobaczcie teraz, trzy dotknięcia i cała myszka pokryta smugami. Przechodząc jednak do samego performance'u. Obie myszki mają bardzo dużo do zaoferowania i samymi parametrami na papierze zadowolą w zasadzie każdego amatora e-sportu. Ogromne rozdzielczości i spore możliwości dostosowania do siebie w dołączonym sofcie sprawiają, że tutaj realnie ciężko jest się do czegokolwiek przyczepić. Myszki są szalenie precyzyjne, a dodatkowe szklane ślizgacze w wersji Ultra sprawiają, że bez większego problemu mógłbym z takiej myszki korzystać na co dzień.
gdyby nie fakt, że jestem wierny serii Kone od Roccat, czy tam teraz Turtle Beach od już dłuższego czasu. Ale clue jest takie, że tutaj niczego nie brakuje i pod wieloma względami myszki te mogą wyprzedzać te popularniejsze propozycje, jak chociażby już chyba czterokrotnie przeze mnie w tym filmie wymieniony G Pro X Superlight. I w sumie nie Superlight też. Przykładem niech chociażby będzie rzeczona częstotliwość raportowania, która może być mieczem obosiecznym. Wreszcie przechodzimy do tego fragmentu. Popełniłem na ten temat materiał na nasz drugi kanał, po testach, gdzie dokładniej omawiam problem, ale skrótowo tutaj wtrącając, zwiększenie częstotliwości raportowania ponad standardowe tysiąc herców w gamingowych urządzeniach nie przychodzi za darmo. Wymaga to oddelegowania dodatkowej mocy obliczeniowej od komputera do utrzymania tak częstej komunikacji z urządzeniem i o ile w mocnych komputerach to nie jest taki problem, to w przeciętnej konfiguracji, no tutaj jak w tym filmie wykorzystałem, to jest Ryzen pięć trzy tysiące sześćset i na tym komputerze samo włączenie ośmiu tysięcy herców sprawia, że mam stałe dziesięć procent zużycia procesora. A to może przełożyć się na mniej klatek w grach, w których ta właśnie zwiększona częstotliwość raportowania miała dać nam przewagę. Największy przeskok odczuwalnego czasu reakcji czy też płynności będzie w przypadku tych mniejszych częstotliwości sto dwadzieścia pięć, dwieście pięćdziesiąt, pięćset czy tysiąc herców. A im dalej pójdziemy, tym te odczuwalne różnice będą mniejsze. No bo w przypadku tych mniejszych przeskakujemy z czasu reakcji ośmiu milisekund na stu dwudziestu pięciu do jednej milisekundy w tysiącu herców. I to jest ogromna różnica, ale przeskok z jednej milisekundy na zero przecinek sto dwadzieścia pięć różnicą już taką dużą, tak przynajmniej odczuwalną, percepcyjną, nie jest. To jest tak, żebyście musieli być absolutnie w stanie powiedzieć w każdym jednym momencie, że gracie teraz na pingu trzydzieści pięć, a teraz było trzydzieści siedem. Przeskok z trzydziestu na osiemdziesiąt albo na dwieście odczujecie od razu. Ale ten delikatne, to małe wahania dzieją się cały czas i wątpię, żeby ktokolwiek był w stanie precyzyjnie określić, jakie teraz właśnie jest opóźnienie. I tak tylko wrzucam zajawkę, dokładne dane, testy i wszystkie różnice wypunktowuję w tamtym filmie, więc zapraszam do niego, jeżeli tylko chcecie usłyszeć więcej na ten temat. Do tego spójrzmy też na zasoby energetyczne tych myszek. Producent podaje maksymalne czasy pracy na stronie, które wyglądają naprawdę obiecująco, ale nie są one oczywiście mierzone z maksymalną częstotliwością raportowania, która te baterie dosłownie pożera. Nic w sumie dziwnego, bo nagle ma do zrobienia osiem na przykład razy więcej roboty niż standardowo. Mówimy tutaj o wartościach czterdziestu godzin w zwykłym Nexusie i stu dwudziestu godzin w Nexusie Ultra. Jeśli właśnie jednak wszystko wymaksujemy, to ten czas kurczy się diametralnie i warto pamiętać o częstym podłączaniu myszki do komputera. Nie mówię, że trzeba to będzie robić codziennie, ale raz w tygodniu przy umiarkowanym zużyciu warto ją będzie naładować. Ba, ciekawostką tutaj może być fakt, że myszki mają nawet tryb mocniejszego nadawania sygnału, jeśli na przykład chcielibyście podłączyć je do konsoli i kilka metrów dalej usiąść wygodnie w fotelu. Tylko że znowu mamy tutaj ostrzeżenie, tak jak w przypadku zwiększonej częstotliwości raportowania, że to będzie kosztowało albo właśnie zasoby systemowe, albo tak jak tutaj naszą baterię. Poza tym przy samym codziennym użytkowaniu obie myszki były piekielnie szybkie i precyzyjne. Grało się na nich bardzo przyjemnie i jako kilkuletni przygodny użytkownik G Pro i G Pro Superlighta, jedynki i dwójki, bez większego zastanowienia mógłbym te myszki pomylić, gdybym je podmienić na biurko i nic nie powiedzieć. Wizualnych zmian bym nie zauważył, a tych lepszych wnętrzności przy moim casualowym graniu zupełnie nie docenił.
No i takie też będzie moje podsumowanie. Myszki są bardzo dobre i mimo gęstej konkurencji w tym budżecie jestem przekonany, że mogą śmiało powalczyć z najpopularniejszymi gryzoniami. Tylko co z tego, kiedy niestety tak jak są dobre, tak niczym się nie wyróżniają. Dark Project niestety jeszcze moim zdaniem nie ma tej pozycji na rynku, żeby ludzie stojąc między wyborem Logitech a Dark Project właśnie, wybierali w ciemno tę drugą firmę. Bo z zewnątrz wyglądają niemal tak samo, a to, że środek ma inne cyferki, to dla wielu ludzi nie będzie miało znaczenia, bo obie dla przeciętnego zjadacza chleba są, mówiąc szczerze, aż za dobre. Czy potrzebujemy innych kształtów? Czy to już zawsze będzie taki standard i wyznacznik trendów? Myszki takie jak Dark Project Nexus i Nexus Ultra pokazują, że wybierając tę drogę mamy niemal gwarantowane dobre dopasowanie do użytkowników i porównania z tymi popularniejszymi myszkami na rynku. Ale jednocześnie, mając praktycznie tak samo wyglądające myszki, kosztujące w zasadzie tyle samo, to nawet z teoretycznie lepszymi parametrami, które są bardziej niż zadowalające, obawiam się, że większość osób będzie patrzyła na tańsze alternatywy albo sprawdzone, renomowane marki z większym doświadczeniem. A szkoda. Dajcie znać, co wy o nich myślicie w komentarzach, a na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia, na razie i cześć.